Witamy w obrazach, które mówią. Jeśli spodobał Ci się film, nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować, aby niczego nie przegapić. Amerykański ewakuowany uderza pięścią mieszkańca Wietnamu Południowego w zamian za miejsce w ostatnim helikopterze opuszczającym ambasadę USA podczas ewakuacji w Saigonie w 1975 roku. Dziewczyna na paradzie pierwszomajowej w Lwiw na Ukrainie. 1968. Dwóch członków załogi bombowca wymienia żarty, czekając na wejście na pokład samolotu przed atakiem na Wielką Brytanię. 1943. Bombowiec RAF Lancaster nad niemieckim miastem Hamburg podczas nalotu bombowego. To zdjęcie przedstawia Margaret Ann, Amerykankę, która zmarła w 1902 roku po osiągnięciu wieku 110 lat. Kobieta ta urodziła się w roku 1792, czyli żyła w trzech stuleciach. Zdjęcie zamachu bombowego na autobus szkolny Abim w Izraelu. Zginęło 12 cywilów, w tym 9 dzieci. Kolejnych 25 zostało rannych, a jedna zmarła w wyniku rany odniesionej w ataku. Baruch Goldstein, amerykańsko-izraelski lekarz, który w 1994 roku przeprowadził masakrę na grobie patriarchów w Hebronie, zabijając 29 arabskich uczestników meczetu Ibrahimi i raniąc 150 innych osób w strzelaninie. Zdjęcie przedstawiające członka skautów łaski, który ma zamiar ciągnąć więźnia za koniem w Rodezji. Więźniowie niosący miski w obozie koncentracyjnym w Dachau. Współpracownica w mundurze niemieckiego żołnierza gdzieś we Francji, znaleziona przy niemieckim jeńcu wojennym. Lata 40.
Kutry Straży Przybrzeżnej. Na pokładzie kutra amerykańskiej Straży Przybrzeżnej Spencer obserwują, jak eksplozja ładunku głębinowego niszczy nadzieję nazistowskiego okrętu podwodnego na przedostanie się do środka dużego konwoju. Zatonięcie U-15, 17 kwietnia 1943 roku. Radzieccy robotnicy protestują przeciwko rządowi z powodu niskich płac i niedoborów żywności w Nowoczerkasku w Związku Radzieckim. 1962. Później protest został brutalnie stłumiony. Żołnierze radzieccy w Berlinie w 1945 roku z najmłodszym żołnierzem Armii Czerwonej. Pierwsze współczesne ludobójstwo, eksterminacja plemion Herero i Nama przez Niemcy pod wodzą von Trotty w latach 1904-1808 zginęło około 80 tysięcy osób. Brytyjski żołnierz w mundurze polowym klęczący w modlitwie podczas nabożeństwa wstawienniczego za Francję odprawionego w katedrze Westminster w Londynie 14 czerwca 1940 roku. Henry Ford otrzymuje od urzędników nazistowskich Wielki Krzyż Orła Niemieckiego. 1938. Rodzina Witala Jasona, Żyda, który pracował dla nazistów, prześladował uchodźców i niszczył rodziny w Grecji podczas II wojny światowej. Simon Peris, jedyny czarny żołnierz armii węgierskiej w całej historii kraju. Niemieccy internowani w żartach symulują atak kajmanów na brzegi francuskiej rzeki Broad. Niemieccy internowani pozują w miasteczku, które zbudowali na terenie obozu dla internowanych. Więźniowie pracują przy budowie kościoła w miasteczku obozowym.
Widok na domy, ogrody, częściowo wybudowany kościół i niemieckich obozowiczów pozujących do zdjęcia w niemieckim obozie dla internowanych. Aligator wyrzeźbiony z pnia drzewa przez niemiecką szkołę z internatem. Uroczysty koncert z udziałem więźniów i niemieckiej orkiestry cesarskiej. Więźniowie i członkowie niemieckiej orkiestry cesarskiej pozują w częściowo wybudowanym budynku. Grupa dzieci uchodźców, które zostały przyjęte przez francuską organizację przy wsparciu amerykańskiego Czerwonego Krzyża w Saint-Sulpice w Paryżu, zamierza wyjechać do Grand Val, wiejskiego domu, który został dla nich otwarty na dużej posiadłości pod Paryżem, gdzie życie na świeżym powietrzu wzmocni ich zdrowie. Sierpień 1919 roku. Ogólny widok zniszczonego wojną Lens, Francja. 11 kwietnia 1919 roku. Paczki przeznaczone na front w placówce amerykańskiego Czerwonego Krzyża w Paryżu. Lipiec 1918 roku. Wojska amerykańskie maszerują Avenue President Wilson w Paryżu 4 lipca 1918 roku. Tłum gromadzi się na Place de la Concorde w Paryżu 4 lipca 1918 roku. Tłum gromadzi się, aby oglądać amerykańskie wojska maszerujące w paradzie z okazji amerykańskiego Dnia Niepodległości. Ten mały uchodźca jest nie tylko przyjacielem dobrych czasów. Trzyma się psa na dobre i na złe. Wypędzona z domu przez najeźdźców, wraz z rodzicami przybyła do seminarium świętego Sulpicjusza w Paryżu, gdzie przyjmowani są wszyscy uchodźcy, a przy pomocy amerykańskiego Czerwonego Krzyża są karmieni, otoczeni opieką i pomocą w drodze. Czeka na ciężarówkę amerykańskiego Czerwonego Krzyża, która zawiezie ją na stację, gdzie podróż zostanie wznowiona.
Samochody Departamentu Transportu Amerykańskiego Czerwonego Krzyża, przygotowane do kontroli przez majorów Perkinsa i Osborna 7 lipca 1918 roku. Tej Francuzce, zmuszonej przez Niemców do opuszczenia domu, udało się uratować jedynie walizkę pełną ubrań i dwa koguty, które z radością nakarmiła przed chatą dla uchodźców amerykańskiego Czerwonego Krzyża w Gare Nord w Paryżu 27 czerwca 1918 roku. Gość w biurze do spraw uchodźców Czerwonego Krzyża pyta o potrzeby dzieci w budynkach mieszkalnych, w których przebywają uchodźcy. 16 lipca 1918 roku. Dzieci z Lotaryngii śpiewają Marsyliankę, przechodząc przez most zwodzony starego zamku w Caen. Na terenie zamku utworzono koszary dla 160 dzieci pod kierunkiem prefekta Mirmana. Wśród nich jest 15 dzieci z zespołu Stars and Stripes Band, francuskich podopiecznych amerykańskich żołnierzy. Pora obiadowa w La Jonchère, jednej z kolonii założonych przez francusko-amerykański Komitet Ochrony Dzieci Granicznych, który przy pomocy amerykańskiego Czerwonego Krzyża zapewnia dom i edukację około 100 dzieciom pozostawionym bezbronnym przez wojnę. Chłopiec zakłada nowe buty w sanatorium Trudeau pod Paryżem we wrześniu 1918 roku. Wyładunek rannych Amerykanów z ciężarówek wiozących ich ze szpitali do słynnej paryskiej kawiarni Les Ambassades, gdzie po południu 4 lipca 1918 roku amerykański Czerwony Krzyż zapewniał rozrywkę. Rodzaje różnych ras walczących w armii USA. Ten człowiek pochodzi z Austrii. Zdjęcie wykonane w siedzibie amerykańskiego Czerwonego Krzyża w październiku 1918 roku. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i subskrypcji, aby niczego nie przegapić.